Siemanko, dzisiaj opowiem, dzisiaj odcinek, drugi odcinek naszego programu. Dzisiaj będziemy sobie czytali kawały, będziecie, nie wiem, je komentować, jeżeli wam się podobają, będziecie dawać lajki. My teraz będziemy, jaką kategorię będziemy sobie wybierać?
Dowcipy.
Dowcipy, dowcipów kategorie. Jeżeli wam się będą podobały ten odcinek i w ogóle te kawały, możecie dać lajka, a jeżeli coś ma jakieś macie ale, piszcie komenty, łapki w górę zawsze mile widziane. Chodź. Jaką dzisiaj kategorię?
Może o lekarzach.
O lekarzach, proszę bardzo.
Kurwa, tu masz o lekarzach, debilu.
O, mamy o lekarzach, sorry. Sorry za kolegę, że bluźni.
Ja też, kurwa, przepraszam.
O, mamy tutaj jakiś kawał. Jak się żegnają lekarze? Okulista do zobaczenia, laryngolog do usłyszenia i ginekolog jeszcze do pani zajrzę. Moim zdaniem bardzo śmieszny kawał. Bardzo śmieszny. <laughs> No, wiecie, o co chodzi. Tutaj będziemy czytać bliżej, żebyście nas lepiej słyszeli i widzieli ogólnie, tak? W gabinecie chirurga ze złamaną ręką siedzi nowy Ruski. Ma pan złamaną rękę? Będziemy musieli założyć gips. Koleś, jaki gips? Kładź marmur, ja płacę. <laughs> Dobre, dobre. No takie trochę sucharowate, no ale nieźle. Długich to nie będziemy wam trzeba, bo was zanudzimy jak cholera. Czytajcie, czy słuchajcie teraz. Rosyjscy neurolodzy odkryli nerw łączący oko bezpośrednio z dupą. <laughs> Kiedy ukłuli pacjenta igłą w dupę. <laughs> Kiedy ukłuli pacjenta igłą w dupę. W dupę.
No ogarnij się.
W jego oku pojawiła się łza. Kiedy wbili mu tę samą igłę w oko, pacjent się zesrał. Dobre, dobre, ale musicie... To są dowcipy XXL.
Trzeba skumać, kurde.
LL. No, trzeba skumać te kawały, bo to jest tak, niektórzy się śmieją z kawałów, a nie ogarniają, o co tam chodzi. A my wam możemy czasami wytłumaczyć w komentarzach, zawsze piszcie.
Dawaj inną może.
W innych odcinkach będziemy odpowiadali. Zawsze w komentarzach pytania. Różne tam, nie wiem, zagadnienia.
Może któregoś dnia zrobimy Q&A specjalnie dla was.
Tak.
Nie wiem, możemy teraz o czym byście tam może chcieli, tak bardziej ludzie lubią. Tutaj mam takie swoje ulubione. O! Nowak rzecze do Stacha, byłem z teściową w Pradze. I co ci się najbardziej podobało? Jak teściową metro przejechało. No to jest taki typowy suchar o teściowej, ale ludziom się podoba. Ja tam nie narzekam na takie kawały. Teraz następny, nie wiem, może jeszcze z dwa przeczytamy. Turysta nad jeziorem
Genezaret.
Genezaret czyta przepłyniecie łódką $500. Podchodzi do kasjera i skarży się: $500? To strasznie drogo. Na to kasjer: No tak, ale przecież po tym jeziorze Jezus piechotą chodził. Na to klient: Ja się mu nie dziwię przy takich cenach. No właśnie. Ale też w jego wieku, za Jezusa czasów nie było kasjerów, nie było sklepów, no. No to pech, no. Musiał se chłopak.
Może o dziewczynkach?
O dziewczynkach, o kur... Jakie długie, ja pierdolę. O.
Mały Jasio wpada do domu i pyta: Mamo, czy małe dziewczynki mogą mieć dzieci? Nie, mówi mama. Oczywiście, że nie. Jasio biegnie z powrotem i mama słyszy, jak woła swoich kolegów. W porządku, możemy bawić się jeszcze raz.
Geje. Ale mama powiedziała, no.
Ogarnij dupę, <laughs> frajerze.
Chcesz mi opluł, kurwa, telefon, nie? No się zachowuj.
Zosiu, co tak długo robisz w kuchni?
Daj, no daj, no to.
Co tak długo robisz w kuchni? Wpadła mi kostka lodu do wrzątku i nie mogę jej znaleźć.
Ja typowa blondyna.
Para zakochanych spaceruje po parku. Kochany, pocałuj mnie jak Romeo piękną Julię. A jak się to robi? A może przytul jak Albera swą Heloizę? A to jak? Jak srako? Czytałeś coś w ogóle? Tak, naszą szkapę. Ugryźć cię może w dół.
Tak, tak, naszą szkapę. Ugryź się może w dupę. Ale nie rozumie ta? To bywa. No. Jeszcze jeden. Dumny ojciec do synka: bocian przyniósł ci siostrzyczkę. Chcesz ją zobaczyć? Później, pokaż mi najpierw bociana. Mój kolega Gracjan jest chory psychicznie.
Ja jestem chory psychicznie.
Tak, to już będzie ostatni nasz... No, drugi odcinek, ale to już koniec. Jutro na pewno będzie następny. Tak, przynajmniej z dwa odcinki będziecie mogli sobie obejrzeć. Komentujcie, łapki w górę. Mile widziane. Pytajcie. Dzięki. Nara.